Okej, masz jakieś pytanie? Masz pytanie? No to co robisz, jak już masz to pytanie? Ja zazwyczaj pytam i dostaję odpowiedzi, ponieważ korzystam z tego, co już mam. Każdy z Was ma jakąś książkę w domu, prawda? Jak często po nią sięgacie? Czasami warto wrócić do rzeczy, które już zostały przeczytane i odłożone na półkę. Wiecie, dlaczego warto? Dla-, dlatego, że czasami otwierają się zupełnie nowe przestrzenie w tych treściach. Być może szukając tej odpowiedzi, zamiast zastanawiać się, jak mam coś zrobić, bo i tak z głowy ta odpowiedź nie przyjdzie, to dobrze jest poszukać inspiracji. Moja inspiracja na dziś to jest doktor Joe Dispenza, jak uwolnić swój nadprzyrodzony potencjał. Na czym polega ta zabawa? <laughs> Ta zabawa polega na tym, że po prostu losuję sobie stronę, którą przeczytam i to będzie informacja tylko i wyłącznie dla mnie, w tym przypadku dla Ciebie. Każdego dnia poświęć czas na aktywowanie centrum serca.